Hej, hej, hej! Zapraszamy na wyzwanie wolnego i szybkiego dekorowania tortów. Miłego oglądania! Zaczynamy! O rety! Myślicie o tym samym co ja? Że to najpiękniejszy tort, jaki kiedykolwiek widziałyście? O tak! W stu procentach! Pączki, lukier. Uuu, takie smaczne! No nie powiem. Uuu! Ha? Do czego jest ten pilot? Hej, nawet nie wiecie, do czego to służy. Uspokójcie się. Ha? Wygląda na to, że ma moc przyspieszania, cofania. I wow! Wyczuwam wyzwanie. Wow! O nie! Zróbmy to! Tak! Pączkowa impreza! Średnie dla Wal. A Elza w tym wyzwaniu jest naszą super szybką dziewczyną. Uuu, to już wygląda dobrze. Moje motto życiowe: nigdy za dużo pączków. Tak, właśnie to wymyśliłam. I tak, tort Elzy jest przepyszny. Kolej na Wal. Ona zwolniła i się delektuje. Mmm, wow! Wal, lepiej żebyś się pospieszyła. Nie ma sprawy. Wszystkie jej pączki idą do jednej miski. Czas na miksowanie. Brrr. O tak, krem z pączków? Żartujesz sobie. Jakie to pyszne. Ha, no nie powiem. Elza, patrz na to. Sorry, ale Blondie jest zbyt zajęta jedzeniem swojego tortu. Elza, patrz na tą wspaniałość. Myślę, że przykuliśmy jej uwagę. I przez to wpadła na pewien pomysł. Zróbmy to. O nie! Wirowanko! Aaa! Jaki bałagan! Elza, co ty sobie myślałaś? Pizza! Szybka Wal. I średnio szybka Elza. Pizzowy tort. O tak! Taki pyszny! Wal, zaczynaj! Myślisz, że stać cię na więcej? Kawałek po kawałku. Zobaczmy, co ona zrobi. Ha? Jak to się stało, że wylądowały na suficie? Za szybko. Nic się nie stało. Wal zamówiła więcej. Zróbmy to. Patrzcie. Tak. Do dzieła. Eee, upsi. Chyba jesteś za szybka. Ha! Czy to naprawdę? Haha. Dwa torty. Szybko dla Wal, wolno dla Elzy. Okej, zajączku i żółwiku.
Czas na wyciskanie! Mniami! Miodowa galaretka jest najlepsza! No dalej! Mmm! O tak! Posmaruj nią ten cały pyszny tort. Absolutnie przepyszne! Elza radzi sobie świetnie, ale powoli. Sprawdźmy, co u Val. Ona jest gotowa. Miodowa galaretka! Ups! Wygląda na to, że nasza szybka dziewczyna ma zwykłą fantę.
Hmm.
To na pewno wymaga poprawek. Co zrobi Val? Trzęsie. Elza, dobrze się bawisz? Ha! Wygląda niesamowicie smacznie. Okej, Val. Otwieraj! Wow! To nie poszło zgodnie z planem. Ha! Jej, biedna Elza.
Hmm.
Powolna dziewczyna właśnie dostała gazowany prysznic. I Val, e, ona wkrótce wróci. O rety! Po prostu, e, nie patrz w dół. Poważnie. O, Hayden! Co? E, niezręcznie. Co tu się właśnie stało? Torty! Wolno dla Val, szybko dla Elzy. Ale papryczka? To z pewnością dziwny dodatek do czegoś tak słodkiego. No cóż, przynajmniej Val porusza się wolno. To zajmie wieczność, aby spróbować tej dekoracji z chili. O nie, Elza! Tak, proszę, podaj Val trochę wody. Jej usta zaraz będą płonąć. Poważnie. No weź! Och, słodka ulga. Dziękuję. Teraz wracamy do pracy. Elza jest bardzo szybka. Wow! Przez ciebie jestem zmęczona. Skończyła. I zrobiła to pięknie. Będziesz teraz jeść? He? Co ty? O kurczaki! Wow! O nie! Ostre! A! Elza! Woda! Ostre! Parzy! Pomocy! Ha? Strażaczka! Uratowałaś nas! I trochę dla Val też? Okej, tak. Eee, okej. Trochę wody dla ciebie. Tutaj. Uff, prysznic nigdy nie był taki przyjemny. Słodka ulga. A.
Torty i cukierki. Szybka Elza, wolna Wal. O rety! To zajmie całą wieczność. Usiądźcie wygodnie. A, mmm. Ma pomysł. Elza naciska zaufany przycisk. Pauza. Wow, myślę, że właśnie uczyniłaś Wal światowej klasy artystką za pomocą jednego przycisku. To coś jest cudowne. I przeczy prawom fizyki. Co robi Elza? Wypełnia swoje naczynie cukierkami, cukierkami, cukierkami. O rety, to wygląda absolutnie niesamowicie. Mmm. Jeżeli zgadnę, ile ich tam jest, mogę je dostać? Nie? Okej. Ha? Co ty? O kurcze pieczone! Tęczowy krem? Elza, ty geniuszu! To wygląda tak pysznie! Co teraz? Butelka z atomizerem? Tak! Napełnij ją! Mmm, ale fajnie! Czy jesteś gotowa, aby użyć to maleństwo? O tak! Przysuń tu swój tort. A teraz spryskaj! Zobaczmy tą transformację. Wow! Ja chyba oszalałam. I jeszcze jedna rzecz. Jedno psiknięcie i mamy cukierkowy prysznic. O mniam! Jej! Mm, tak! Biedna Wal. Odpauzuj naszą dziewczynę, dobrze? Albo spryskaj ją? Tak! Cóż, to działa. Ale chyba zrobiliśmy z Wal jakiś obiekt sztuki. Ups! Wolno dla Elzy, szybko dla Wal. Zaczynajmy. Wszystkie żelki są jej. Muahaha! Więcej! Przykro mi, Elza, nie udało ci się tym razem. A niech to. Ale hej, tort Wal jest całkiem niezły, co? Powodzenia następnym razem, Elza. I jest taki smaczny. Elza dzwoni do swojego zaprzyjaźnionego szefa kuchni. O! Spiderman? On sprawi, że wszystko będzie smaczniejsze. Jest bardzo szybki i zrobi nam legendarny przysmak. Tęcza z waty cukrowej. Wow, wow, wow! Dziękuję, Spidey. Ale fajnie. Nie wszystko stracone. Smacznego, dziewczyno. Wal ma pomysł. Papa torciku. Witaj, Sprite. Co tu się dzieje?
Ona chce rozpuścić dzieło Spidermana. Tortowy złodziej! Hej! Nie fajnie! Ło! Ale to, to jest całkiem fajne. Nieźle, Wal. Powodzenia następnym razem, Elza. Spidey na ratunek! Ona, to ona jest złodziejką. Gul? Wal całkowicie utknęła. Wow! <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie! Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia! Podpisano Załoga.